Dosłownie naprzeciwko Tomek e, ciebie, compoundu się wychyla.
Zygzakuj!
No zygzakowałem, kurwa. A dobra, chuj.
Kurwa, za daleko.
Kutas, kurwa, dojedzie mnie. Po chuj biegłem, mogę dojechać go.
Jeszcze drugie auto. Drugie auto jedzie. E, może z mojego trupa W M podnieść, jak tylko rozpieprzy auto.
<laughs> O kurwa. No kurwa, zatrzymałem się na krześle, widziałeś?
No.
A, widziałem.